Ja czuję, że jestem blisko. Policja jest niepotrzebna.
Ale tak od razu dasz mi kasę?
Coś widocznie namieszałam.
Tak, Michał, ja wszystko naprawdę rozumiem. Staram się, wiesz?
Jestem weterynarzem.
A ja młody byczek, nie?
To zróbmy to.
Nie potrzebuję twojej pomocy.
Czy ja powiedziałem, że ja ci chcę pomóc?
Fajnie, że się dogadaliście. Fajnie, że mam rodzinę.
Potrzebuję teraz kogoś, kto nie ma nic do stracenia.
No to po co dzwonisz?